Halo, witam serdecznie. Właściwie dobry wieczór. Mamy szesnastego lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego, jest godzina dwudziesta pierwsza dziesięć. Jesteśmy na plaży w Łebie i jesteśmy w tej chwili świadkiem zachodu słońca. Atmosfera bardzo sympatyczna. Ludzi bardzo dużo. O, i uda nam się uchwycić piękny zachód słońca. Tak to wszystko wygląda w oddali. Ludzi naprawdę dużo, o wiele więcej niż przez cały dzień. Gdzieś dzisiaj było naprawdę ciepło, temperatura wygoniła dwadzieścia osiem stopni. W cieniu, w słońcu było o wiele więcej. O! I tak to wygląda. Także na razie pozdrawiam i zapraszam na następną relację w nieco późniejszym terminie. Pozdrawiam.